Cześć! Dziś pokażę Wam 12 najpiękniejszych odcieni lakierów hybrydowych w mojej kolekcji, które świetnie sprawdzą się na walentynki i nie tylko. Wśród nich zobaczycie dwa glitterowe odcienie, które są takie bardzo intensywne i mocne, czerwone, następnie kolor metaliczny, później odcienie takie bardzo klasyczne, głębokie, po odcienie neonowe, następnie takie, które mają w sobie odrobinę różu, przechodzące już w taki klasyczny róż, delikatnie brudny róż i oczywiście pastele. Nazwy i firmy tych wszystkich kolorów, które dzisiaj pokazuję, znajdziecie oczywiście w opisie pod filmem. Zachęcam do zajrzenia, a może znajdziecie tam ten kolor, którego właśnie poszukujecie. Dzięki za oglądanie, zostawcie info w komentarzu, czy podobał Wam się ten filmik i oczywiście zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Cześć!